Chodzi. Ja nie wiem. No wy się śmiejecie ze mnie zawsze. Ja nie wiem, o co chodzi. Pierdolcie się. Ja nie wiem.
Cześć, ja jestem Willy i witam was w kolejnym odcinku Tajemnic i Ciekawostek z Google Maps.
Ej, ostatnio chciałem to oglądać, mi to ktoś polecał.
W dzisiejszym odcinku pokażę wam ciekawostkę, która sprawi, że stracicie zaufanie do dosłownie każdej osoby, jaką znacie. Znajdujemy się na przedmieściach miasta Anchorage w stanie Alaska. Osiedle jak każde inne, nic specjalnie ciekawego. Osiedle wypełnione zwykłymi ludźmi, robiącymi zwykłe rzeczy, tak jak tutaj ten koleś. Ewidentnie on coś tutaj naprawia, jakieś narzędzia, deska. Można domyśleć się, że on się tym zajmuje zawodowo i jak spojrzymy sobie na jego przyczepę, to nawet zobaczymy nazwę jego strony internetowej. To jest właśnie ta strona internetowa. Widzimy tutaj, że faktycznie on zajmuje się różnymi usługami naprawczymi, budowlanymi. Na dole tej strony możemy nawet znaleźć jego dane. Nazywa się on Israel Keyes. Ciekawe, co by się stało, jakbyśmy sobie go teraz wyszukali w Google. No i okazuje się, że ten gościu jest całkiem sławny. On ma nawet swój artykuł na Wikipedii. Israel Keyes, amerykański seryjny morderca, rabuś bankowy, włamywacz, podpalacz, porywacz, gwałciciel i nekrofil. Jeszcze tylko brakuje, żeby był zoofilem i influencerem. Tak czy inaczej, ten koleś, którego widzieliśmy na początku odcinka, to jest seryjny morderca. Obok niego można zobaczyć także jakieś dziecko. To jest jego dziesięcioletnia córka, która nie miała najmniejszego pojęcia, że jej tata jest seryjnym mordercą. Nawet kiedy go złapano, to on mówił, że wolałby, żeby nigdy nie dowiedziała się prawdy o nim.
I, you know, I don't plan on being around a whole lot longer, but a really big concern to me is my kid's gonna be around. I don't want her to like type my name in the computer and have it pop up.
To równie dobrze mógł być wasz ojciec. Albo nawet wasza matka. W sumie zastanawialiście się kiedyś, czemu wasza matka
Ja przeczytałem, że to <laughs> teraz budowlaniec. Ja pierdolę.
trzyma tyle noży w szufladzie w kuchni? Przecież do zrobienia obiadu wystarczyłby jej jeden. Podobnie jak wasza matka, Israel Keyes bardzo dobrze potrafił ukryć to, czym tak naprawdę się zajmuje przed rodziną i znajomymi. Można by nawet powiedzieć, że w jego ciele tak naprawdę żyły dwie kompletnie inne osoby.
There is no one who knows me, or who has ever known me, who knows anything about me, really. They're gonna tell you something that does not line up with anything I tell you because I'm two different people, basically.
How long have you been two different people?
<laughs> Long time. fourteen years.
To, co wyróżniało Israela Keyesa na tle wielu innych seryjnych morderców, to to, jak bardzo był on przebiegły i nieprzewidywalny. Gdybyśmy go sobie na przykład porównali do takiego Kuby Rozpruwacza, to Kuba Rozpruwacz zabijał w Londynie, w dzielnicy Whitechapel. Jego ofiarami były prostytutki, a wszystkie zabójstwa odbywały się w godzinach nocnych, więc policja, mając te wszystkie dane, była w stanie stwierdzić, że te ofiary są powiązane, była w stanie stwierdzić, że mają do czynienia z seryjnym
Mork. To jest mork, kurwa.
Zabójcą i mogli nawet przewidzieć, w jakim kolejnym miejscu może zaatakować. Natomiast Israel Keyes zabijał przez kilkanaście lat, a policja nawet nie zdawała sobie sprawy, że ma do czynienia z seryjnym mordercą. Pokażę wam teraz, w jaki sposób on był w stanie to osiągnąć na przykładzie jego jednego zabójstwa. On wsiadł do samolotu na Alasce w miejscowości Anchorage i poleciał tym samolotem aż do Chicago. Następnie w Chicago wynajął samochód, przejechał tutaj przez kilka stanów, aż wreszcie zatrzymał się w stanie Vermont i to właśnie tutaj zabił dwie kompletnie losowe osoby. By tego było jeszcze mało, to przy zabójstwie wykorzystał on broń, którą umieścił w tajnej skrytce dwa lata wcześniej. Potem, jak ich zamordował, pojechał do New Hampshire, pojechał do Maine, wrócił do stanu Vermont, potem wrócił do Chicago, wsiadł do samolotu, poleciał do Kalifornii, do San Francisco, znowu wsiadł do samolotu i wrócił na Alaskę. czternaście tysięcy kilometrów pokonane tylko po to, żeby zabić dwie osoby.
No? <laughs> Czemu dzinold przyjechał do Poznania? Rozumiem.
A mi się wczoraj nie chciało iść po chipsy do Biedronki. Jeszcze wracając do tej broni, która była umieszczona w tajnej skrytce, on miał takich tajnych skrytek wiele, one były rozmieszczone w różnych miejscach w Stanach Zjednoczonych, więc jak on się dostał do jakiegoś stanu, on nie musiał tej broni kupować, ani kraść, ani przemycać przez granicę, on po prostu odszukiwał swoją tajną skrytkę, wyciągał to, co było mu potrzebne i mógł zabijać.
Ej, kurwa, rozumiem. czternaście tysięcy kilometrów przeleciał, żeby schować sprzęt swój i potem poleciał tam znowu, żeby zabić. Rozumiem to.
As a kid, I always used to dream that I'd find buried treasure, and I figured, well, if I can't find it, I might as well create it. <laughs>
Niektórzy
Dobra, cicho, bo nie słuchałem teraz.
I mógł zabijać.
As a kid, I always used to dream that I'd find buried treasure, and I figured, well, if I can't find it, I might as well create it. <laughs>
Co Mork napisał? Powiedz lepiej widzowi, co staszujesz. Słuchaj, w U K to się mogę co najmniej, co najwyżej tasować.
Niektórzy pewnie się teraz zastanawiają, w jaki sposób on został złapany. I prawda jest taka, że gdyby
A ile masz lat? siedemnaście.
on kontynuował zabijanie w taki sposób, to prawdopodobnie nigdy nie zostałby złapany. Ale w pewnym momencie coś mu po prostu odjebało i... Znaczy odjebało, no technicznie mówiąc to mu odjebało już dawno temu, ale chodzi mi o to, że w pewnym momencie przestał on zwracać uwagę na te wszystkie środki ostrożności i zamiast znowu polecieć na koniec kraju, żeby tam kogoś zabić, to on za swoją kolejną ofiarę wybrał osobę z tego samego miasta. Jakby tego było jeszcze mało, to, to nie było gdzieś tam na jakimś zadupiu w lesie. Nie, on wybrał sobie taką miejscówkę. Jaki szanujący się seryjny morderca pracuje w takim miejscu?
Tak czy inaczej, za swoją ostatnią
On mi drink daje, chce robić ze mną jakieś dziwne akcje. A ile ty masz lat? He, siedemnaście.
ofiarę Israel Keyes wybrał dziewczynę, która pracowała w tym kiosku z kawą. I tutaj możecie zobaczyć, że na tym kiosku są kamery, więc on został uchwycony. Jest nagranie, które pokazuje moment, kiedy ona została przez niego uprowadzona. Potem na innym nagraniu zarejestrowano jego samochód, więc policja miała już jakiś punkt zaczepienia co do dalszych poszukiwań. Później, już po zabiciu tej dziewczyny, nasz seryjny morderca pojechał sobie na wakacje z rodziną. I wydaje mi się, że na tych wakacjach przepierdolił dużo pieniędzy, dlatego że jak wrócił, to wziął jej kartę i próbował sobie wypłacać pieniądze z bankomatów w kilku stanach. Tam także został zarejestrowany na zdjęciach. On był wprawdzie zamaskowany, ale dzięki temu policja wiedziała, w jakim miejscu się znajduje. Ostatnia wypłata zdarzyła się w Teksasie i także w Teksasie został złapany. Podczas kontroli drogowej policjant zwrócił uwagę na to, że jego prawo jazdy jest z Alaski, więc postanowił, że przeszuka jego bagażnik i w tym bagażniku znalazł rzeczy należące do tej porwanej dziewczyny.
Israel Keyes had no remorse at all. He enjoyed what he did. He talked about enjoying what he did. He talked about, you know, had he not been caught, some of his future plans and what he would have done, which included continuing to do what he was doing, to kidnap and murder people.
Na YouTubie można znaleźć kilka godzin przesłuchań, które zostały upublicznione przez F B I. I na początku tych przesłuchań oni nawet nie zdawali sobie sprawy, z kim mają do czynienia. Oni go zatrzymali w sprawie tej jednej dziewczyny.
Ja pierdolę, ale to trzeba mieć nasrane w bani, kurwa. Masakra, nie?
Natomiast on zaczął się chwalić, że kogoś tam zabił, kogoś tam zabił, gdzieś tam obrabował bank, coś tam podpalił.
You already have a lot of information about the bank robbery in Texas. Mm-hmm. If you want, I can give you arson in Texas. I burned a house down, but I want a cigar for it. <laughs>
Te przesłuchania są strasznie dziwne. Momentami można odnieść wrażenie, że to F B I jest przez niego przesłuchiwane.
I told you from the get-go, before I told you where the
<laughs> Ja czasami, kurwa, nie mogę tego czytać, nie?
freaking bodies were left, I told you that I didn't want the locals involved. And the first thing you do is make a big scene and do a big
Czy on se siedzi? Huh. On se siedzi jak prezes. Jak kurwa prezes. To jest prezes, a oni przyszli na spotkanie o pracę.
freaking archaeological dig right alongside the main road.
To wynikało oczywiście z tego, że F B I chciało się dowiedzieć, kogo on jeszcze zabił, gdzie ukrył ciała, natomiast on patrzył na to wszystko jak na takie informacje, które dawały mu przewagę nad nimi.
You have been meeting with us now about other crimes for, for weeks and weeks and weeks.
Right.
So we're getting kind of just, I said, I, I should be saying frustrated, but I'll start with just kind of depressed about that we're not moving those things forward. And so
I understand that you've got your schedule, you've got your deadlines, you've got things you've got to get done, but honestly, that's of no concern to me.
Dziękuję.
Jednym ze sposobów, jakie stosowało F B I na wyciągnięcie od niego informacji, było przekupywanie go
Kurczak curry z ryżem curry.
żarciem, dlatego na tych wszystkich filmach możecie zobaczyć, że on ma kawę, jakieś McDonaldy, batony. Ja bym sobie wpierdolił teraz batona. Ciekawe, czy jakbym teraz na przykład poszedł na komisariat i powiedział, że jestem seryjnym zabójcą, to by mi dali jakieś fajne żarcie. Z innych ciekawych rzeczy to w trakcie jednego przesłuchania udało mu się otworzyć kajdanki i próbował uciec. Został złapany, niestety nie znalazłem żadnego nagrania z tego wydarzenia, ale mam nagranie z tego, jak to skomentował następnego dnia.
Sami Rabugajew. Sami Rabugajew.
That, that stunt yesterday in the courtroom did not go over well. Um, well, with a lot of folks, not the least of which were the, uh, were the prosecutors.
With who?
And
Why are they afraid I'd actually get away? <laughs>
What's changed since yesterday?
uh, more handcuffs. I don't know.
Yeah.
Well, what's changed for you, though?
So.
Nothing. Possibly additional charges. <laughs>
He wanted the death penalty, and he wanted it fast. He wanted to avoid trials. He wanted to avoid publicity and media. Ultimately, he didn't want to sit in jail for a long period of time.
Ponieważ kara śmierci to jest coś, na co długo się czeka, tam jest dużo formalności, nie w każdym stanie nawet jest ona wymierzana, to on uznał, że jednak weźmie sprawy w swoje ręce, dokładnie mówiąc weźmie żyletkę w ręce, pociął się, dla pewności jeszcze się powiesił, no i w ten sposób zdechł. Po przeszukaniu jego celi pod jego łóżkiem znaleziono dwanaście rysunków, które zostały wykonane jego własną krwią. Na jednym z tych rysunków narysował on Bafometa, a na jedenastu pozostałych narysował czaszki, które prawdopodobnie symbolizowały jedenaście osób, które zostały przez niego zabite.
O kurwa!
Pod jedną z tych czaszek umieścił także napis Jesteśmy jednością. Poza rysunkami zostawił on także kartkę z jakimś poematem, którego nie chciało mi się czytać, więc wam nie powiem, co tam jest napisane. Jeszcze z takich nieoficjalnych źródeł to podobno zostawił gówno w kiblu. To...
Ej, dobra, to jest dobre.
Cześć!